Na zawsze udane szlagierowe zakupy zaprasza szlagierowy sklep kropka p l trzydzieści dwa siedem dziewięćset dziewięćset.
Zapraszam w niedzielę na dwieście pięćdziesiąty pierwszy finał Listy Śląskich Szlagierów, a w nim między innymi wstępne wyniki konkursu es em esowego na wykonawcę, przebój oraz teledysk Listy Śląskich Szlagierów, podsumowanie roku dwa tysiące dwunastego. Rozwiązanie tego konkursu na żywo trzeciego lutego w Kępnie. Wszelkie informacje dotyczące tego konkursu na w w w kropka lista slaskich szlagierów kropka com oraz na facebookowym profilu Listy Śląskich Szlagierów. Zapraszam, Eugeniusz Witek, Geno, niedziela, godzina dwudziesta dwadzieścia pięć.